Cześć wszystkim, dzisiaj chciałbym wam pokazać dwa sposoby na rzucenie smoke'a na maina. Przy pierwszym ustawiamy się naprzeciwko tych drzwi, a następnie celujemy w prawy górny róg tej blachy. Teraz lekko podchodzimy i rzucamy. Przy drugim sposobie ustawiamy się w rogu obok palety, a następnie celujemy na słup, który jest wysunięty poziomo. Sprawdźmy, jak wygląda to w praktyce. Jeżeli spodobał Ci się poradnik i chcesz być na bieżąco z nowościami, kliknij łapkę w górę, subskrybuj kanał, polajkuj profil na Facebooku i dołącz do grupy Steam. Do usłyszenia jutro. Cześć!